Właśnie stąd był pomysł, że takiego czegoś nie robiliśmy jeszcze. Chcieliśmy spróbować, zawsze robiliśmy piosenkę troszkę taką, można powiedzieć, tradycyjną, literacką trochę, poetycką, wszystko w akustycznym brzmieniu raczej, może nie do końca, ale jednak taką tradycyjnie zrobioną. Jeśli chodzi o nowoczesny nurt muzyki brzmiącej bardzo, może nie do końca elektronicznie, ale brzmiącej trochę inaczej, czyli to, co się dzisiaj gra, to, co się dzisiaj słucha, nie, może nie do końca w Polsce, chociaż dużo się tego słucha, ale też głównie za granicą. I pomysł był taki, żeby przerzucić takie brzmienie, taki rodzaj muzyki na polskie teksty, które też nie do końca są takie banalne, są poetyckie, większość z nich są to teksty poetyckie, a muzyka jednak brzmi trochę inaczej, nowocześnie, dlatego stąd chcieliśmy, żeby pojawił się jakiś nowy nurt i żeby młodzież sprawdzić naszą, czy po polsku można zaśpiewać w ten sposób piosenki.
Nie chcę dłużej być sama, nie chcę być niekochana. Zmęczone oczy od łez.
To był też trochę przypadek, bo kilka tekstów się przytrafiło mi, do których Zamierzałem zrobić muzykę. I pojawiły mi się te teksty i zacząłem je czytać i tak mówię, kurczę, ja w ogóle jak ja nazwę ten spektakl, jaki pomysł? I tak czytam jeden, czytam drugi i tak, ten jest, na przykład ten był o jakimś tam zwątpieniu, ten był o jakimś tam, że ktoś kogoś zauroczył, ten był o jakiejś tam tęsknocie i mówię, kurczę, a może tak o uczuciach? No taki po prostu pomysł się zrodził w głowie we mnie, że mówię, a może przedstawić 12, mam 12 akurat dziewczyn i zrobić jeszcze 12 grudnia zrobić premierę i 12 sióstr i zrobić taki program, gdzie będą młodzież, gdzie będzie śpiewała o różnych uczuciach kobiecych. Może nie tylko kobiecych, ludzkich, ale akurat 12 sióstr i każda o innym uczuciu. I później już szukałem tekstów, rozglądałem się między innymi od ciebie, dostałem tekst, w którym znalazłem coś, że właśnie może być coś typu uwielbienie człowieka, dlatego tak nazwałem ten tekst, chociaż może do końca nie miałeś takiego zamiaru. I tak właśnie pozostałe teksty nazywałem tytuły, z których wyciągałem esencję, o czym to mogłoby być.
Jak świętą księgę przeczytam cię w półmroku, w promieniach światła i w smutkach obłoku. Jak pieśń nad pieśniami, jak sagę, jak romans, gdzie miłość myślą usiana, gdzie ból wysłowiony. Czytam oczami w milczeniu, oddechem, słowami zdobywam nietykalną strefę. Czytam, gdy pragnę, żałuję i płaczę, w ciszy, gdy płonę i wołam, gdy tracę. Czytam oczami w milczeniu, oddechem, słowami zdobywam nietykalną strefę. Czytam, gdy pragnę, żałuję i płaczę, w ciszy, gdy płonę i wołam, gdy tracę.
Na początku one były nastawione do tego bardzo sceptycznie. Nie wierzyły w ten program, że coś takiego powstanie, że to będzie nowo napisana muzyka przeze mnie i przez mojego kolegę Maćka Moszyńskiego i że to będzie nośne, że to zdobędzie jakąś renomę, że to będzie na tyle dobre, że one wyjdą, zaśpiewają się i nie będzie wstydu. Miały dużo obaw. Na pierwszym wyjeździe... Sorry, mówiłem to tak. Na pierwszym wyjeździe, którym byliśmy w Karpaczu w lutym w tym roku, gdzie powstały tylko takie szkice tych piosenek, te teksty one dostały do ręki, zaczęły je śpiewać i tak, ale tak z dnia na dzień okazało się, że jak się prześpiewa kilka razy, co na czym polega magia, że najlepiej lubię piosenki, które znam, czyli te, które lecą w radiu, a tych piosenek nie znały, ale zaśpiewały je kilka razy, okazało się, że każdy numer jest naprawdę fajny i można coś w nim znaleźć ciekawego. Także później już z dnia na dzień, kolejne tygodnie gdzieś tam się spotykaliśmy, to te prześpiewania były coraz lepsze. Później wymyśliłem chórki do tego i tak dalej. To wszystko później powstały pełne aranżacje moje i Maćka i się zaczęła rodzić całość i one zobaczyły, a wow, a jednak można coś zaśpiewać nieznanego i będzie fajnie. Nie?
Czy miłość jest tylko wspomnieniem, jak Boli strach, że znowu budzę się i widzę inną człowieka twarz. Między nami ogień gaśnie, resztką żaru spalam baśnie. Nie wiem sama, jak długo jeszcze kochać będę tylko we śnie. Między nami ogień gaśnie, resztką żaru spalam baśnie. Nie wiem sama, jak długo jeszcze kochać będę tylko we śnie.
Miałem z 16 lat i przyszedłem do Zielonogórskiego Ośrodka Kultury, bo tutaj ktoś mi powiedział, że jestem w stanie poprawić moje umiejętności wokalne, bo gdzieś tam od zawsze wiązałem z tym swoją drogę. Przyszedłem na górę do biura i tam był właśnie Krzysiek, wtedy jeszcze pan Krzysiu, pan Krzysztof Mroziński. Zeszliśmy na dół do sali, zaśpiewałem mu jedną piosenkę i powiedział, żebym został. I tak to się zaczęło.
Tak, mój wychowanek to jest, on jest, no tutaj o dziwo, on jest ode mnie o całe 20 lat młodszy, ja jestem starszy, to był mój uczeń przez 4 lata bodajże, a później wyjechał do Warszawy, tam go pognało, no i tam zaczął realizować się muzycznie, ale cały czas nie zrywaliśmy kontaktu, bo dobrze się czujemy emocjonalnie, jeśli chodzi o muzykę, wspaniale zrozumiemy się i tak samo czujemy i to samo lubimy. I dlatego stąd ten pomysł później powstał, gdzieś się spotkaliśmy gdzieś na wakacje przy okazji. Mówię, a może byśmy coś zrobili jeszcze wspólnie. No i tadam.
Pewnego razu po prostu, kiedy prowadziliśmy już razem, ja też jako nauczyciel, tak samo jak i on na warsztatach Fundacji Młodzi Artyści, stwierdziliśmy wieczorem po zajęciach, że może byśmy wreszcie zrobili coś razem, że przyszedł taki moment, że chyba trzeba to zrobić i że chcielibyśmy dotknąć trochę innej materii, żeby to było bardziej nowoczesne niż to, w czym zawsze prezentowało się Studio Piosenki Erato, przynajmniej to, które ja pamiętam jeszcze z czasów, kiedy ja tutaj śpiewałem. No i minął rok i mamy coś takiego.
Najgorsza z sióstr nadziei, a imię jej zwątpienie. Wszyscy małe gary, cóż wielkim świat wierzycie, choć macie uszy, nie słuchacie, macie oczy, nie widzicie, nie widzicie, nie widzicie, nie widzicie.
Na szczęście w systemie pracy z Erato jest taka sytuacja, że zawsze Erato gdzieś wyjeżdża przynajmniej na kilka dni, żeby tam się spotkać i tam ograć cały materiał, przynajmniej ten na samym początku, to takie pierwsze koty za płoty. I myśmy pojechali do Karpacza w lutym tego roku i w Karpaczu skleiliśmy to wszystko i tam zaczęliśmy, właściwie mieliśmy zajęcia z dzieciakami po południu, a z rana pisaliśmy cały czas piosenki i tak to było, naprawdę to była taka machina pisania numerów, ile zdążyliśmy napisać, tyle napisaliśmy, a następnie po prostu ja zjeżdżałem do Zielonej Góry co parę miesięcy i dopisywaliśmy kolejne piosenki, no i w ten sposób mamy 12 sióstr.
Ciśnie, gdy chłonę i wołam tej pracy. Czytam oczami w milczeniu oddechem, słowami zdobywam nietykalną strefę. Czytam Pragnę, żałuję i płaczę, w ciszy wychodzę i wołam, gdy tracę. Czytam oczami, oddechem, słowami zdobywam nietykalną strefę. Czytam, gdy pragnę, żałuję i płaczę, w ciszy wychodzę i wołam, gdy tracę.
Czytam ci głośno i czytam półszeptem, kiedy mnie nie ma i wtedy, gdy jestem, w końcu odkładam na półkę z książkami, zostawiam pomiędzy.